Proszę Państwa, za nami mecz siódmej kolejki Tauron Basket Ligi. Kontrolowane zwycięstwo czarnych. Gospodarze wygrali 86-78. Jako pierwszego o skomentowanie tego spotkania poproszę trenera Zorana Sretenowicza.
Pierwsze gratulacje zespołu Energii na wygraną meczu. Niestety i znowu nas dużo kosztują straty, które robimy. Dzisiaj i walczyliśmy, i graliśmy mniej więcej dobrze w obronie, ale za dużo strat. I takich zwykłych strat porząd robimy i to nas kosztuje dużo, dużo na początku przewagi przeciwnika, potem musimy jeszcze bardziej starać się dogonić ich i niestety to nas kosztuje następną porażkę. Nic więcej nie mogę powiedzieć, bo patrzeć na statystykę mniej więcej porównamy i procenty za 2 i za 3. Na początku większa różnica zbiórek była, dużo zbiórek miał zespół Energię w ataku i to też nas kosztowało tę przewagę pierwsze dwie kwarty. Jeszcze raz gratulacje na wygranym meczu.
Bardzo dziękuję. Tomasz Śnieg.
Gratulacje dla drużyny czarnych. Naszym głównym założeniem na to spotkanie była poprawa naszej gry, podjęcie walki. Myślę, że w jakimś stopniu udało się to na pewno zrealizować. Gdyby nie kilka głupich strat, myślę, że wynik mógłby być zupełnie inny. No, skończyliśmy ten etap tych ciężkich meczy wyjazdowych. Zaczęliśmy we Włocławku, później mieliśmy Trefl, dzisiaj Czarni. Także teraz gramy u siebie z Kotwicą, później przyjeżdża Śląsk. Musimy się na pewno skupić na tych meczach i za wszelką cenę odnieść w nich zwycięstwa i to jest nasz cel i będziemy robić wszystko, aby tak się stało.
Dziękuję bardzo za wypowiedzi i czekamy na pytania.
Panie Przemek Wojciech, Gdańsk. Panie trenerze, czy pan jest spokojny o swoją posadę trenera, bo macie bilans słaby, 1-6.
Bilans słaby 1-6, jak zawsze, jak mówiłem wcześniej, my zagraliśmy i zrobiliśmy straty ta pierwsze dwa mecze u siebie. I to cały czas za nami jest, ciągle nas te dwie porażki. Niestety, oczywiście każdy mecz chcemy wygrać, ale graliśmy na wjeździe z czołowymi zespołami. Po prostu nie możesz liczyć na 100% na wygraną. Także sezon jest długi. Te straty, które zrobiliśmy na początku, możemy odrobić, bo jest druga kolejka. Po prostu musimy te nasze problemy, które mamy od początku, Pracować na treningach, że starać się, żeby grali coraz lepsze, że po prostu walczyć z tymi problemami. Rozgrywający, tylko jeden prawdziwy rozgrywający, Tony Widen, który jest rzucający, ale niestety musi grać na jedynce i piątka. Ale za to są treningi, żeby pracowali, żeby grali coraz lepsze.
A na tych pozycjach 1-5 będziecie się wzmacniać jeszcze? Czy nie ma takiej opcji w ogóle na razie?
Na razie szukamy piątki. Spróbujemy się wzmocnić z piątką. Na razie nie wiadomo jeszcze, nie mamy takie nazwisko na 100%, które przyjedzie.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze pytania? W takim razie dziękuję za obecność na konferencji.
Dziękuję.
Trenerze, emocje jeszcze pewnie nie opadły, ale poproszę o komentarz na gorąco.
Dobry wieczór wszystkim. <laughs> Można powiedzieć, że krótko tak, mecz trwa 40 minut. Jakby no, nie ostatnie tam półtorej minuty zrobione takie paru błędów w obronie, to byłby wynik inny i to wszystko wyglądało. Tak, mogę powiedzieć, że tak, naprawdę jestem zadowolony z chłopaków z podstawy w obronie, co chodzi o presję. Tak powinniśmy grać cały czas i to już pokazał mecz z Treflem. To jest zespół taki, który nie robi dużo strat, a my potrafiliśmy z nimi mieć tam 11 czy 12 przechwytów. Teraz znów drugi mecz, znów mamy 12 przechwytów. I to jest, z tego my też mamy takie łatwe punkty. To wszystko. To wszystko w atakie od razu zaczyna lepiej pracować, a w obronie zawsze chcesz jak najlepiej. Teraz może tej takiej chęci dużo, nie dużo, kilka zrobiliśmy takich błędów, które nie powinniśmy zrobić. Po prostu. I to znów mówię, to tych kilka punktów zrobiliby różnicę i musimy nauczyć się jednej rzeczy, kiedy już prowadzimy jakich 12-15 już chodzimy punktów. Co wtedy była podwójna koncentracja i od razu to wykorzystać ten moment, co złamać przeciwnika i wtedy zdecydować o meczu. I tyle.
Dziękuję bardzo. Stanley Burrell, the best shooter in the game.
I'm happy with our start. The last couple of games we've been coming out really getting off to bad starts. And as the first unit, you really got to come out and kind of hit the other team in the mouth and get out to a good start. And we haven't done that in the last couple of games, so I'm proud of the first unit for really getting out to a good start and setting the tone, and just carried on from there. But we still have more room to improve, and we're working hard every day to do that.
No, najważniejsze jest to, że dobrze zaczęliśmy mecz. Ostatnich kilka meczy tego początku nie było dobrego, nie wystartowaliśmy tak, jak powinniśmy. W tym meczu nam się to udało. Ciężko nad tym pracowaliśmy. Dalej cały czas mamy jeszcze dużo rzeczy do udowodnienia, dużo rzeczy do poprawienia i na pewno będziemy cały czas ciężko trenować.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do pytań.
Trenerze, jak poważna jest kontuzja Zbyszka Białka? To już jest zdiagnozowane, czy dopiero jesteście na etapie rozpoznawczym?
To pytanie do Marcina, może ja tak dokładnie nie mogę powiedzieć, może po polsku. Tak.
No,
Marcin?
Dokładnie po polsku.
kontuzja Zbyszka, no na razie jeszcze w 100% nie wiadomo, co ze Zbyszkiem jest. Na pewno ma problem z kolanem, problem z łąkotką. W środę jeszcze będzie przechodził dodatkowe badania i wtedy w środę będziemy wiedzieli dokładnie, co z kolanem jest.
Ale to jest to samo kolano, które przed laty było kontuzjowane?
Tak.
Proszę o kolejne pytania.
I w związku z zaistniałą sytuacją z niepokojem patrzymy na opatrunek na kolanie Burrella.
Staleja.
Czy to coś poważnego?
Nie, to w sporcie czasami tak zdarzy się, tak to szkoda.
Pamiątka po meczu.
Może wykorzystamy okazję, bo w środę już gracie z Kotwicą i to jest taki zespół trochę nieobliczalny. Oni potrafią u siebie być, szczególnie u siebie być bardzo, bardzo groźni. Rozumiem, że scouting jeszcze nie zrobiony taki na 100%, bo to jeszcze z 2 dni zostały, ale to jest też tak, że to jest mecz, który trzeba znowu wygrać obroną.
Mogę powiedzieć o scoutingie, to asystenty już robi swoją pracę, oni wszystko mają już teraz nami, graczom najważniejszy był ten mecz, to skupić się naprawdę na tym meczu, dlatego co Polpharma, oni ma potencjał, naprawdę, to jak już będzie znów wyglądać, nie wiem, nijak, jak powiedziałem, co Politechnika to zespół, który ma potencjał, to Polpharma też. Im tylko brakuje jednego, dwóch wygranych meczy i oni otworzą się. On jest bardzo niebezpieczny. To samo jak pokazała i Kotwica też, na początku sezonu też. Ma naprawdę dobry skład, teraz wrócili Kęciński po kontuzji, doszedł Harris, to jest w ogóle inny zespół niż grał tutaj w turnieju. Tak musimy tylko podchodzić, tak musimy tylko obronę. Nie, my nie mamy innego wejścia. Tutaj jeżeli patrząc na statystyki, u nas w ataku jest zespołowość i to musimy to wytrzymać, to jest zespołowość. Nam nie potrzeba tam graczy, który może tam jeden mecz będzie, jeden rzuci 30 punktów, wszystko bardzo dobrze. Zespół pracuje do niego. To jak dzisiaj pokazał mecz też, no ponad 7 graczy i 10 i więcej punktów, tak? Tak so o to chodzi w sporcie. Zespołowość. A w obronie to musimy jeszcze nauczyć się tej zespołowości. Tak, musimy obronę wygrać, oczywiście.
Dziękuję bardzo. Nie mamy więcej pytań?
Trenerze, ja wiem, że kontuzja jest Białka dosyć poważna i dzisiaj próbowaliście grać Rosikiem na czwórce, ale czy jest jakaś szansa, nie wiem, to może też pytanie do trenera Niesztwala, bo lepiej dla młodych zawodników, żeby na przykład spróbować Szymona Dłubasza, bo to jest odważny zawodnik, ja go dosyć znam. Znam go prywatnie, wiem, jakim jest odważnym zawodnikiem, pokazał to zresztą na turnieju tutaj w Słupsku. Jest jakaś szansa, no może...
Oczywiście tak, on teraz w ostatnim tygodniu, ostatnie jak dowiedzieliśmy o Białym, co stało. I w ostatnie 3 treningi on grał i zawsze grał czwórkę i tak dalej. I mogę powiedzieć naprawdę, jeżeli on będzie tak kontynuować w treningach, wszystko dobrze, co obok jest taki gracz jak Leon, który pomaga, wytłumaczy i tak dalej, dużo rzeczy, pomaga i mi, trenerowi, nie trzeba tam zatrzymywać treningu i tam tłumaczyć. To oczywiście tak. Dlaczego nie? Ja jestem za. Młody, młody, stąd, Słupska tak.
Ja też. Dlatego
Polak, co może być lepiej? Tylko tak, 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 oczywiście.
myślę, że warto.
Czy to nie jest protekcja?
A może jesteś agentem?
Płatna.
Myślę, że warto. Myślę, że warto.
Kręcimy od razu uwagę.
Myślę, że warto.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.